Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jako że trwają wakacje i posiadam nieco więcej wolnego czasu niż zazwyczaj, to postanowiłem pokazać wam, że istnieją również inne filmy o XVII wieku niż Pan Wołodyjowski, Ogniem Mieczem czy film Potop. Na pierwszy ogień weźmiemy sobie Admirała z 2015 roku, który opowiada życiorys Michała de Ruytera, admirała floty holenderskiej w drugiej połowie XVII wieku. Zapraszam. Film zaczyna się krótkim wstępem, gdzie mam przedstawione za pomocą napisów sytuację polityczną w ówczesnej Europie. No dość niepoprawnie zresztą, ale no nie będę się czepiał każdej pierdoły, chociaż no są tam większe babole. Wstęp ten jednak jest o tyle ważny, że nadaje już temu filmowi na starcie pewien wydźwięk. Wydźwięk, który dokładnie omówię później, aczkolwiek myślę, że w tym momencie warto, żebyście zobaczyli i no, sami mniej więcej poczuli, o co tutaj chodzi.
Wiek XVII. Niderlandy są jedyną republiką na świecie.
Co, proszę, husaria, kurwa, Polacy! <laughs>
Okalające młode państwo monarchie widzą w nim zagrożenie dla swych interesów. Władzę w Niderlandach sprawują republikanie, którym sprzeciwiają się oranżyści, zwolennicy księcia Orańskiego. Zdarzenia przedstawione w filmie są prawdziwe.
Właściwa akcja tego filmu rozpoczyna się jednak podczas wojny angielsko-holenderskiej, a dokładnie podczas bitwy pod Scheveningen w 1653 roku. Nie będę tutaj omawiał całej fabuły tego filmu, ponieważ nie chcę go nikomu spoilerować, dlatego też zajmiemy się na samym początku CGI tego filmu, które jest, no powiedzmy sobie szczerze, nierówny. Raz mam naprawdę miodne sceny batalistyczne, takie, że normalnie Hollywood wymięka, a raz mamy sceny, no, ziejące plastikiem na kilometr. Ogólnie jednak biorąc pod uwagę to, że budżet tego filmu wynosił jakieś około 8 milionów euro, to te sceny naprawdę są genialne. Jeszcze biorąc pod uwagę tyle, ile ich jest w tym filmie, bo Piraci z Karaibów mieli tam chyba 140-150 milionów dolarów i tam scen batalistycznych z użyciem okrętów mamy z 2, 3 na filmie. W Admirale natomiast sceny batalistyczne stanowią około 1/3 filmu, więc dysproporcja jest masakryczna. Dobra, jak zacząłem od plusów, to będę kontynuował plusy. Na pewno jeden z największych plusów tego filmu jest to, w jaki sposób został przedstawiony tutaj de Ruyter. A mianowicie został przedstawiony jako wielki reformator i osoba, która naprawdę coś na tych polach bitew zmieniła. Bardzo fajne jest tutaj to, że po prostu widać te zmiany, jakie on reformy przeprowadza i jak wprowadza je później w życie. Nie jest to tak jak w większości filmów na zasadzie, że mamy na początku złego dowódcę, zły dowódca mówi ognia, pada salwa i nikt nie trafia. Przychodzi taki na przykład de Ruyter, mówi ognia, pada salwa i nagle same headshoty. Drugim plusem, przynajmniej dla mnie, tego filmu była postać Karola II grana przez Tywina Lannistera aka Charles Dance'a. Autorzy filmu próbowali z niego zrobić głównego złego w tym filmie, sprawcy wszystkich niepowodzeń i nieszczęść w Holandii. Jednakże postać ta ma niekiedy naprawdę rację, zwłaszcza w takiej scenie, kiedy mamy dialog Karola II z Wilhelmem Orańskim, w którym to Wilhelm unosi się patriotyzmem holenderskim, natomiast no, Tywin Lannister, tak powiedzmy, przyjmuje to po prostu tak z taką kamienną twarzą, no, że tak naprawdę on wygrywa tą debatę moim zdaniem, a nie unoszący się patriotyzmem Holender. I pokazuje, jak niewiele o życiu wie tak naprawdę Wilhelm Orański w przeciwieństwie do Karola. Kolejnym plusem, a przynajmniej dla takiego nerda jak ja, jest to, w jaki sposób zostało potraktowane malarstwo w tym filmie. A mianowicie to, że w domach na przykład Johanna de Witta, stadhoudera Holandii, wiszą portrety jego matki i brata. Natomiast w polskich filmach często mamy tak, że obrazy są brane na chybił trafił, bo XVII wiek, a już nie patrzę na przykład na to, że obraz jest młodszy niż dzieje się akcja. Na przykład akcja dzieje się w latach 50., a obraz mamy z lat 70. Tutaj natomiast mamy często obrazy, które nie dość, że występowały w tamtym okresie, to jeszcze de facto są związane bardzo z postaciami, które tam występują, co mnie, powiedzmy szczerze, jako nerda malarstwa XVII-wiecznego bardzo cieszy. No i ostatnim plusem tego filmu jest moim zdaniem soundtrack Trevora Morrisa, który może no sam w sobie jakiś fenomenalny czy genialny jak soundtrack Władcy Pierścieni nie jest, ale no świetnie komponuje się z tym, co widzimy na ekranie. Zresztą posłuchajcie sobie motywu przewodniego. Przejdźmy jednak do negatywów, a tych jest naprawdę sporo. Przede wszystkim największy z nich, dla mnie przynajmniej, to jest to, że ten film to jest tak naprawdę do bólu patetyczna, jedna wielka laurka dla XVII-wiecznej Holandii. Naprawdę, taki mam odbiór tego filmu. I robienie jest tak naprawdę z prostytutki dziewicy. Na przykład początek weźmy. Na początku mamy wielkie przemówienie De Witta na temat wolności, jaka to Holandia jest wolnym krajem, gdzie wszędzie indziej są źli królowie, gdzie nie ma w ogóle żadnej wolności prywatnej, że wszyscy są jakby niewolnikami władców i tak dalej. To już wiem zresztą po przykładzie Rzeczypospolitej, że tak nie jest. Ale dalej, no, mówią, jak czy oni są biedni, żyją sobie spokojnie, a ich inne ludy atakują, czy inni władcy atakują, jak było napisane we wstępie, że władcy absolutnie patrzą tylko, jakby tą zniszczyć tą biedną Holandię. No tymczasem wojna, którą widzimy na samym początku filmu, została rozpoczęta przez Holendrów, nie przez Anglików. W 1651 roku Oliver Cromwell ustanowił tak zwany akt nawigacyjny, który zakazywał angielskim kupcom korzystać z nieangielskich okrętów do przewozu swoich towarów. A że najwięcej statków mieli Holendrzy, no to uderzało to w Holendrów. Dlatego też Holendrzy wypowiedzieli Anglii wojnę, żeby... Czy Anglii, Wielkiej Brytanii wówczas w zasadzie wojnę, żeby po prostu Wielka Brytania te akty odwołała. I stąd właśnie mamy te wszystkie wojny.
Kolejną wadą tego filmu, zresztą skrzętnie ukrytą, jest to, że nie starzeją się tutaj w ogóle postacie. Świetnie widać to tutaj po córkach de Ruytera, które, no nie wiem, mają z 12 czy 13 lat na początku filmu, czyli w 1653 i dalej po upływie 20 lat wyglądają tak samo, no nie? No, wampiryzm świetnie konserwuje. Jednakże jak się to ogląda, to tego tak naprawdę nie widać, ponieważ nie mamy w tym filmie żadnych dat, to po pierwsze, a po drugie akcja jest tak wartka i tak logiczna, że tak powiem, logicznie poukładana, że nie ma tam za bardzo przerw i tak naprawdę mam wrażenie, że akcja tego filmu toczy się przez rok, 2 lata maksymalnie. Tymczasem no, dzieje się przez ponad 20. Kolejną bolączką tego filmu są kostiumy. Zaczynając od tego, że większość mężczyzn nosi tutaj dublety, które już w latach 50. były przestarzałe, to czarę goryczy przelała księżniczka angielska, która w latach 70. nosi suknię z przełomu XVI i XVII wieku. Czyli tak jakby dzisiaj ubrać sukienkę swojej babci na przykład. Wychodząc jednak poza ramy samych niedoróbek historycznych, to wkurzający jest nawet sam montaż scen batalistycznych. Na przykład mamy tutaj scenę batalistyczną, w której walczą dwa okręty, ognia, ognia, salwa, salwa, jeb, jeb, jeb. Po czym nagle mamy pół minuty łażenia po mieście żony od de Ruytera, która kupuje sobie na przykład jakieś tam ziemniaki czy inne pierdoły i po prostu niszczy to cały dynamizm tak naprawdę bitwy, no bo co z tego, że mamy na przykład nagromadzenie szybkich scen, skoro zaraz mamy pół minuty łażenie bezsensownego po mieście. Inną kwestią jest również nadużywanie slow motion, no bo oczywiście każda bitwa musi mieć 13 slow motion, w których to po uderzeniu w statek kulą armatnią gościu wylatuje sobie na 2 metry w górę i przelatuje nad barierką i wpada do morza. No super, rozumiem gdzieś jak nie wiem, z 2-3 slow motion na filmie, żeby podkreślić dramatyczność jakiejś sceny, czy coś w tym stylu, a nie, że mamy 15 slow motion na jedną bitwę. Gdzie tych bitew jest, jak już mówiłem na samym początku, dosyć dużo. Nie chcąc już bawić się w takie jakieś pierdoły typu, że raz armaty odskakują, a raz nie odskakują, to będę już mało przechodził do podsumowania, a mianowicie podsumowując już trochę ten film, to ten film sam w sobie jest naprawdę dobry, tylko że on traci na tym, że jest osadzony w tych realiach i kiedy zna się te realia, to wie się po prostu, że film jest w niektórych momentach naciągnięty, a w innych momentach w ogóle wyssane są z palca pewne informacje i interpretacje w ogóle. Tak jak na przykład było z tą biedną Holandią i wojnami angielsko-holenderskimi. Inną sprawą jest również to, że niestety no, na filmie nie da się zmieścić całego życia de Ruytera, no po prostu de Ruyter jest tak barwną postacią i tyle w życiu przeżył, że o nim naprawdę można nakręcić cały serial i to taki naprawdę z 30-odcinkowy nawet, jeśli by się postarać. Bo na przykład w tym okresie, który był tutaj prezentowany na filmie, pominięto to, że na przykład de Ruyter ścigał piratów na Karaibach, czy na przykład interwencję jego w wojnie szwedzko-polskiej, w czasie potopu szwedzkiego, szerzej znanego. Czy walczył de Ruyter po stronie Danii przeciwko też Szwecji, tak jak Czarniecki. I dostał w ogóle szlachectwo od króla duńskiego i był przyjacielem jego królewskiej mości, aż do końca tak naprawdę swoich dni. I jeśli jednak miałbym ocenić ten film, tak wiecie, w kategoriach od 1 do 10, tak jak to się robi na przykład na Filmwebie, To niestety musiałbym dać temu filmowi z 5 w porywach do 6, no bo niestety no, na więcej nie zasługuje, biorąc pod uwagę niestarzenie się dzieci przez 20 lat, czy chociażby no, robienie z prostytutki dziewicy, jak już to wcześniej ująłem. Mimo to polecam jednak ten film sobie obejrzeć, żeby przynajmniej mniej więcej za pomocą tego filmu dowiedzieć się, co działo się w Europie Zachodniej w tym czasie, ponieważ mamy tutaj powiedziane, co wówczas w tych latach 60. i 70. wyczyniało się we Francji, w Anglii, czy w Wielkiej Brytanii już raczej, i w Holandii. Mamy tutaj przewroty polityczne i tym podobne, więc nawet jeśli coś się na tym filmie pojawia po prostu, to jest to zazwyczaj faktem. Nie ma tutaj na przykład całkowicie zmyślonych wydarzeń. No i tym chciałem zakończyć tą pseudo-recenzję filmu. Tak więc do usłyszenia, narka.